Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o powerbanku Ugreen sto czterdzieści pięć watów. Odpowiemy też na pytania. Czy na co dzień wykorzystamy tak dużą moc? Czy moje pomiary potwierdziły obietnicę producenta? Czy do tak mocnego powerbanka potrzebujemy drogich przewodów? A może wystarczy najtańszy przewód z Actiona? To też sprawdzimy. Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy, ile my tej mocy właściwie na co dzień potrzebujemy. Mój Samsung ładuje się z mocą około szesnastu do siedemnastu watów, ale ładowanie zaczyna się z mocą dwudziestu jeden, a kończy z mocą około sześciu watów. We wszystkich urządzeniach wygląda to podobnie. Zaczynamy od maksymalnej mocy ładowania, a pod koniec moc ładowania drastycznie spada. Wszystkie pomiary w tym filmie potwierdzałem drugim urządzeniem pomiarowym. Nie będę jednak Was tym zanudzał. Gogle Meta Quest trzy podczas ładowania pobierają szesnaście watów. Tablet Lenovo P jedenaście Pro w granicach osiemnastu watów. D J I Neo ładuje się z mocą ośmiu watów. Moja szczoteczka elektryczna pobiera niecałego wata energii. Gimbal D J I Osmo Mobile sześć pobiera w granicach dziewięciu watów. Mój mocno rozładowany smartwatch pobiera trzy waty. Testowałem też inne produkty. Wniosek jest prosty. W osiemdziesięciu procentach zastosowań wystarczy Ci ładowarka o mocy trzydziestu watów. Więcej będziesz potrzebował do ładowania laptopa czy Starlinka. Jeżeli zamierzasz ładować dwa urządzenia jednocześnie, wybierz ładowarkę o mocy przynajmniej sześćdziesięciu watów. Przejdźmy do bohatera naszego filmu, czyli powerbanka, który oferuje nam sto czterdzieści pięć watów mocy wyjściowej. Kiedy jednak używamy trzech portów jednocześnie, całkowite obciążenie to sto piętnaście watów, co i tak jest imponującą wartością. Powerbank posiada litowo-polimerowy akumulator o pojemności dwudziestu pięciu tysięcy miliamperogodzin. Jak wszyscy wiemy, podana znamionowa pojemność to pojemność wbudowanych akumulatorów, a nie pojemność dostępna dla nas. Realną pojemność zmierzyłem specjalnym przyrządem. Pomiary wykazały, że możemy liczyć na około piętnaście tysięcy miliamperogodzin, czyli sześćdziesiąt procent tego, co obiecuje producent. Oczywiście zakładając pobór na poziomie siedemnastu watów, czyli tyle, ile najczęściej pobiera mój telefon podczas ładowania. Ten wynik nie jest zaskakujący. Kanał Test Hub zrobił test kilkunastu powerbanków o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin.
Jak widać w tabelce, dostępna pojemność oscyluje koło sześćdziesięciu procent. W powerbanku jest przetwornica, która podnosi niskie napięcie akumulatorów, czyli trzy przecinek sześć wolta do nawet dwudziestu woltów. Proces ten generuje straty, głównie w postaci ciepła. Test dostępnych trybów wypadł bardzo dobrze. Na U S B C mamy właściwie wszystko na zielono, a na U S B A dokładnie to, co można uzyskać na tym starszym typie złącza. Gwarantuje to wysoką zgodność z naszymi urządzeniami. Moc maksymalna rozkłada się na dwa porty. Z jednego możemy pobrać sto, a z drugiego czterdzieści pięć watów w tym samym czasie. To dlatego producent wraz z urządzeniem dostarczył kabel o mocy stu watów. Jak widać, producent dotrzymał słowa. Mamy sto watów. Rewelacyjną cechą tego powerbanka jest szybkość ładowania. Naładowanie go od zera do pełna trwa dwie godziny. Producent obiecuje moc ładowania na poziomie sześćdziesięciu pięciu watów i jak widać dużo się nie pomylił.
Przewody? Scena pierwsza, ujęcie pierwsze, akcja!
Na potrzeby filmu zakupiłem najtańszy kabel w Actionie. Producent obiecuje sześćdziesiąt watów. Sprawdzimy to, ale najpierw odrobina teorii. Aby szybkie ładowanie było możliwe, musi je obsługiwać telefon, ładowarka i przewód. Po podłączeniu te trzy elementy komunikują się ze sobą celem ustalenia obsługiwanych standardów. Jeżeli żądaną przez telefon moc obsługuje przewód i ładowarka, telefon wchodzi w tryb szybkiego ładowania. Jeżeli na przykład przewód jest starego typu i obsługuje tylko piętnaście watów, to niezależnie od telefonu i ładowarki mamy piętnaście watów. W przewodach U S B C jest umieszczony układ, w którym zapisana jest maksymalna moc przewodu. Jak widać, zaraz po podłączeniu telefonu na linii data pojawia się krótka komunikacja. Dopiero po niej następuje właściwe ładowanie telefonu. Testujemy przewód z Actiona. Producent obiecuje maksymalnie trzy ampery i sześćdziesiąt watów. Przewód jest w stanie wytrzymać nawet lekko większe obciążenie. Testowałem na nim też siedemdziesiąt watów, ale nie dał rady. Podsumowując, test zdany śpiewająco. Testowałem też inne przewody, które mam w domu. Tu na przykład testuję przewód dostarczany z MetaQuest trzy. Wydaje się, że jeżeli nie masz naprawdę starych kabli, to większość przewodów daje radę z sześćdziesięcioma watami. W moim przypadku wszystkie, które mam, wytrzymują taką moc. Podsumowując, jeżeli kupujesz urządzenia o dużym zapotrzebowaniu na moc, to wiesz też, że potrzebujesz mocniejszego źródła zasilania i lepszych kabli. W standardowych zastosowaniach nawet kabel za niecałe siedem złotych daje radę. Powerbank i wszystkie urządzenia pomiarowe kupiłem za swoją kasę. Wszystkie testy trwały łącznie kilkanaście godzin. Jeżeli Ci się podobało, proszę, daj lajka, to motywuje.